Formalności stało się zadość. Sprzęt trafił na waszą strażnicę. Brawo. Gratuluję. Przekazywany dzisiaj w ramach Ostrowskiego Budżetu Obywatelskiego sprzęt o wartości ponad trzystu dwudziestu tysięcy złotych to jest historyczne wsparcie dla strażaków. Oczywiście nakładem ogromnych funduszy zmodernizowaliśmy strażnicę O S P przy ulicy Staszica. W poprzednim budżecie obywatelskim zakupiliśmy dla nich samochód ratowniczo-gaśniczy, ale dzisiaj wyposażamy ten samochód w sprzęt najnowszej generacji, w sprzęt nowoczesny i spełniający wszystkie najwyższe standardy. To ważne, bo mamy poczucie, że nasi partnerzy, którzy dbają o bezpieczeństwo, życie i zdrowie naszych obywateli, mają do dyspozycji odpowiednie narzędzia.
Jak ważny jest ten sprzęt, który dzisiaj otrzymujecie dla waszej jednostki?
Ten sprzęt jest bardzo ważny. Wchodzimy teraz w nową erę, mamy nową remizę, będziemy również mieli nowy sprzęt. Umundurowanie, które widać za mną, jest to umundurowanie najwyższej klasy, także nasi strażacy będą teraz wyposażeni po zęby w najlepszy sprzęt, w jaki tylko mogą, tak? Sprzęt, który również widzimy tutaj na stołach, jest to zestaw hydrauliczny do obsługi wypadków i różnych zdarzeń na drogach. Jest również zestaw łączności, są radiostacje, jest to cały komplet wyposażenia również do pożarów. Zyskaliśmy kamerę termowizyjną, która umożliwia przeszukiwanie pomieszczeń objętych pożarem. No generalnie teraz jednostka będzie uzbrojona już w cały sprzęt, który powinna dysponować każda straż pożarna.
Bardzo tego sprzętu brakowało?
Bardzo brakowało i myślę, że będziemy teraz jeszcze większym wsparciem dla Państwowej Straży Pożarnej, która jest w Ostrowie Wielkopolskim.
Stawiamy na rozwój, a taki sprzęt, który został zakupiony przez ten budżet, strasznie roz, rozszerza nam horyzonty właśnie rozwojowe. Skąd kamera i skąd detektor? Są, są to jedne z najdroższych sprzętów takich jednostkowo, tak? Kupujemy jedną kamerę i no niestety ona kosztuje blisko czasem czterdzieści tysięcy, zależnie tak naprawdę od producenta. I stąd właśnie pomysł, żeby kupić właśnie tak specjalistyczny sprzęt, ponieważ stawiamy po pierwsze na jakość, a dwa na wygodę i komfort użytkowania.